Dzień dobry, kochani, słuchajcie, ja się dzisiaj czuję troszeczkę lepiej, ale dalej jestem, wiecie, pociągająca. No, więc mój sposób taki na taki dzień, oprócz tego wiadomo, że się źle czujemy, a musicie gdzieś iść, jest naprawdę taki bardzo świeży makijaż. Ogólnie to na twarzy mam tylko i wyłącznie krem. Dałam sobie, słuchajcie, też rozświetlacz mokry, czyli taki w żelu. To jest akurat ten z kalendarza Makeup Revolution. Dodatkowo nie dałam w ogóle, słuchajcie, bronzera. I użyłam, słuchajcie, ten róż z kalendarza Superdrug. To będzie nawet dość fajny, taki delikatny kolor. Można go fajnie, wiecie, fajnie się rozmazał. Znaczy, rozmazał mi się dość mocno, ja nie chciałam mocnego efektu, delikatnie, ogólnie mam pryszcza. Oczy tak samo, słuchajcie, nie przykładam im bardzo dużej wagi. Ogólnie chcę, żeby makijaż był bardzo naturalny, jedynie troszeczkę odświeżający, więc dałam, słuchajcie, błyszczące cienie na całą powiekę, coś, czego zazwyczaj nie robię. I słuchajcie, troszeczkę bardziej jeszcze przyciemniłam przy kąciku, no żeby zawsze, wiecie, ten kształt tam zachować. Dobrze wytuszowane tuszy, rzęsy, brwi zrobione, usta zrobiłam, słuchajcie, zwykłymi pomadkami matowymi. I teraz użyłam miksa z Makeup Revolution jakiś jeszcze. Ale słuchajcie, nie chcę dawać pomadek, wiecie, takich zastygających, które, wiecie, one jeszcze przy chorobie jeszcze bardziej, a w szczególności jeżeli mamy suche usta, one brzydko wyglądają. Więc jedynie właśnie takie, o, jak one się zjedzą, to się zjedzą, wiecie, o co chodzi. Nie przeszkadza mi to. Więc makijaż bardzo, bardzo delikatny, jedynie właśnie takie troszeczkę rozświetlenie, ożywienie skóry. Sorry, coś mam, jakiś włos mi. Po to tylko, wiecie, żeby troszeczkę wydać się zdrowszym. No, a ja się pomału szykuję, bo dzisiaj jadę, słuchajcie, do Santa Cruz i znaczy na pewno nie będę do Was gadać z Santa Cruz, ale może tam Wam zrobię jakieś przebitki, nie? I szkoda też, że jadę, wiecie, w dzień, a nie na wieczór, bo na wieczór widziałam, że mają w tym roku bardzo dużo fajnych ozdób. Więc byłoby fajnie, wiecie, nakręcić takiego vloga, wiecie, tam mają też jakiś tam właśnie jarmark. Ponoć mają jakiś jarmark. Chociaż na pewno to nie wygląda ten jarmark tak jak wszędzie na świecie, tylko no. Ale chętnie bym tam pojechała, wiecie, w nocy. Zobaczymy, może pojedziemy, wiecie, jeszcze przed Trzema Królami. No bo tak naprawdę to będzie, wiecie, jeszcze przez te 10 dni co najmniej, wiecie, ten jarmark tam będzie, to może uda nam się pojechać właśnie wieczorem, żeby zobaczyć, jak Santa Cruz czy La Laguna wygląda nocą w czasie świąt. Dobra, ja się zbieram przy okazji jeszcze, zmontuję, bo jeszcze mam czas do autobusu, zmontuję, słuchajcie, zedytuję jedno zdjęcie, które mam na Insane Fashion, bo jutro już Wigilia, Boże, jak to zleciało.
Co, jestem w Corte Ingles i właśnie wszystkie rzeczy świąteczne są przecenione o 30 albo 50%.
Co? Jest godzina 12:30 w nocy. Ja z Santa Cruz wróciłam po około 10 i ledwo co przeszłam. Chwilę siadłam, może jakieś 10 minut. Poszłam na dół z małą, słuchajcie, żeby wybrać parę prezentów z moich kolekcji, wiecie, ciuchów. Popakowałam też prezenty i dopiero, słuchajcie, wróciłam, więc jestem już tak naprawdę padnięta, a muszę wstać. No dobrze by było tak maksymalnie 6:30, żeby napić się spokojnie kawy i naszykować, bo o 7:30, słuchajcie, no wybieram się na market.
Więc na szybko, słuchajcie, wylosujmy sobie, otwórzmy sobie kalendarze i pokażę Wam, co kupiłam w Santa Cruz. Znaczy pewne rzeczy, bo wiadomo, prezentów Wam nie pokażę. Już nie przebieram się, no trudno, kurde. Musimy jakoś to zrobić, więc dzisiaj jest przedostatni vlogmas. Więc tu mamy okienko 24 fakt faktem w kalendarzu adwentowym. Lookfantastic mamy jeszcze 25, więc w jutrzejszym vlogmasie, gdzie wylosujemy co, czyli gdzie będzie Wigilia i co będzie, słuchajcie. Zobaczmy, co tutaj mamy. Co to? Highlighter palette. Słuchajcie, mamy paletkę rozświetlaczy ze Sleeka. Czekajcie, otworzę ją. Wiecie co, bardzo pięknie się prezentuje. Fakt faktem, słuchajcie, u mnie teraz kolory są takie troszeczkę przekłamane żółtawe, ale zobaczcie, tu macie taki różowy, macie złotawy, żółty i ten jest jeden mokry. Ale jestem durna. Nie nagrałam. Jak wyciągam, słuchajcie, twarz, ostatni prezencik z kalendarza waszego adwentowego. I w nim, słuchajcie, kryła się ta oto pomadeczka. To jest z Nyxa, to jest niby taka pudrowa jakaś pomadka, lip cream. Ja ją testowałam w sklepie, znaczy tak na ręce, wiecie, swatchowałam. I ona taka była fajna, taki, wiecie, aksamitny kolor. Ma taką konsystencję, nie mam pojęcia, jak się sprawuje. Dacie mi znać, rozumiecie, o co chodzi. Myślałam, żeby sobie kupić też, ale kurde, powstrzymałam się, naprawdę powstrzymałam się. No i oczywiście poleci do Was też ta paletka, więc ja ją ładnie wyczyszczę i Wam ją schowam. I pokażę Wam, co sobie kupiłam. Ogólnie, patrzcie na to. Patrzcie na to. To, słuchajcie, zakochałam się. Zobaczcie, jaki piękny jelonek. I to jest, słuchajcie, świeczka. Spójrzcie tutaj. Tutaj ma knif. To jest świeczka. I słuchajcie, w Corte Ingles świąteczne rzeczy zaczynały być już po przecenie i świeczki świąteczne były przecenione o 50% i za tego jelonka, słuchajcie, zapłaciłam 6 euro. Dodatkowo kupiłam jeszcze bombkę, ale to Wam ją za chwilę pokażę. Byłam też w Tigerze. W Tigerze kupiłam zwykły kalendarz na 2020 rok. On ogólnie tutaj z boku ma taki tylko po prostu pofarbowane zielone, a w środku wygląda tak o, więc nic specjalnego, ale to jest właśnie coś takiego najlepszego dla mnie na dniówki, żeby sobie zapisywać. Ale byłam, słuchajcie, też w Lombardzie Cash Convert się nazywa. Słuchajcie, jeżeli jesteście w Santa Cruz albo gdzieś, gdzie jest, mieli, słuchajcie, takie przeceny. Mieli, słuchajcie, zestawy zabawek dla dzieci. Podejrzewam, że po prostu robili jakąś akcję ze sklepów, czy coś takiego, gdzie, wiecie, pudełka są już troszeczkę uszkodzone, czy, wiecie, te zabawki są troszeczkę tam pobrudzone i zabawki, które na przykład kosztowały 30 euro, czy coś, to nie sprzedawali za 10. Były po prostu ceny 3, 5 albo 10 euro za komplety. I zobaczcie, co jeszcze kupiłam. Ej, nie wierzę, słuchajcie, kupiłam dwie stare kamery dla ozdoby. <laughs> Jedna, słuchajcie, jest, o ta była za 6, zobaczcie, za 6 euro. Ale wiecie co, jak ja je zobaczyłam, mówię, Boże, ale fajnie by to wyglądało, wiecie, na półeczce. Więc kupiłam tą, a ta była, słuchajcie, za 12. Ta była za 12. Więc kupiłam sobie, słuchajcie, kamery starodawne, vintage, jako suwenir, żeby położyć na półeczce. <laughs> I wiecie, i tak pomyślałam, o Boże, mogę zacząć kolekcjonować, bo naprawdę były tanie, niektóre były tam po 20 euro, niektóre były po 30, wiecie, w zależności. Ale wiecie co, jak weszłam, bo to jest taki duży, wiecie, lombard. I czułam się, nie wiem, czy widzieliście kiedykolwiek ten takie seriale, co są, co właśnie te w Lombardzie tam, ja zapomniałam teraz tytuł, jak się nazywam, wiecie, właściciele lombardów, co tam sprzedają i pokazują różne, wiecie, rzeczy, tam wartość i jakie ludzie przynoszą, jak się kłócą, whatever. Ja się centralnie czułam w tym sklepie tak, jak w takim, oczywiście to nie jest wielkość, tak jak pokazują w telewizji tam w Stanach, tego, co jest tutaj u nas, ale naprawdę się czułam tam, mówię, Boże, się czuję, jak normalnie choćbym chodziła po takim, wiecie, typowym normalnie, tak jak w takim, kurde, serialu. Więc strasznie mi się tam spodobało i w ogóle widziałam też takie niektóre inne kamery, takie już porządne, wiecie, z drugiej ręki, mniej więcej gdzieś tak 1/3, połowa ceny, co chodzą w sklepach, więc nie wiem, może kurde się skuszę, wiecie, kupię z drugiej ręki kamerę, żeby mieć i żeby móc do Was kręcić, ale to na pewno nie teraz, to na pewno nie teraz, może w wakacje, zobaczymy. Więc słuchajcie, a ogólnie nie powiedziałam Wam pytania. Ogólnie pytanie. Kolejny raz pytanie, jakie pytanie? Może coś łatwego, wiecie, takiego Niezbyt trudnego, przedostatnim w sumie vlogmas. Ale ostatnie pytanie, więc dajcie znać, jakie jest wasze ulubione, nie czy nie ulubione, wymarzone miejsce na świecie, które chcielibyście zobaczyć. Czyli na po prostu jakbyście mieli w życiu wybrać tylko jedno, jedyne miejsce, do którego chcielibyście polecieć i zobaczyć je, jakie by to było. Więc dobra, ogólnie wiecie co, jestem tak zmęczona, że zrobimy sobie losowanie już jutro, bo i tak będziemy robić losowanie i zrobimy sobie losowanko z wczorajszego vlogmasa już jutro. Naprawdę jestem tak zmęczona, tak zmęczona. Jeżeli pomyślicie, że ja wyszłam z domu o godzinie coś po 11, bo autobus miałam chyba 20 po 11 czy w pół do 12 i wróciłam o godzinie 10 i jest prawie godzina pierwsza i ja cały czas jestem na nogach. Chodzę, łażę, wiecie, po sklepach, ile już kilometrów dzisiaj zrobiłam, to nawet nie mam pojęcia, więc ja się już z Wami będę żegnać. Jestem też chora, wiecie o co chodzi, nie? Więc żegnam się z Wami, żeby przespać się chociaż 5 godzinek. Miejmy nadzieję, że się zdrzemnę chociaż 5 godzinek. I jutro Wigilia. Masakra, będę normalnie jak zombie. <laughs> No ale co zrobić? No tak wyszło. Ajde. A Wam, słuchajcie, życzę oczywiście wesołych świąt, smacznego, słuchajcie, śledzika, smacznego karpika, a nam się udało, też mamy, słuchajcie, karpia. Normalnie to tutaj na Teneryfie w Hiszpanii nie ma karpiów, ale po prostu są niektórzy Polacy, którzy robią hodowlę i mają karpie i moja mama kupiła dwa, więc mamy też karpia. I co? Życzę Wam jeszcze raz wszystkiego, wszystkiego najlepszego, dużo szczęścia i radości z okazji świąt. I widzimy się oczywiście w Wigilię, czy też właściwie, ale wydaje mi się, że Vlogmas pojawi się 25, więc po prostu jutro nakręcę, ale już nie będę montować, wiecie, żeby spędzić ten dzień, wiecie, z rodzinką. A jak nawet nie 25, to może 26. Zobaczymy, no ale wiecie, na pewno się pojawi, więc trzymajcie się, buziaczki. I do zobaczenia w kolejnym, ostatnim już vlogmasie.